Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Siostry i bracia, będziemy w tym roku rozważali o czynach bohaterów drugoplanowych. Na sześciu z nich, których będziemy omawiać poszczególne niedziele, po pięciu nawet imię się nie zachowało, ale zachowały się ich czyny. Tylko domyślamy się już, tylko Szymon z Cyreny, który pomógł nieść krzyż Jezusowi, tylko po nim imię się zostało. Bo to tak jest, że cenimy tych, którzy odgrywają pierwszą rolę, którzy są na pierwszym miejscu, o których jest głośno, znamy wszystkich ewangelistów, a przecież świat nie składa się tylko z najważniejszych osób. Czasem z tych cichych, ale ich czyny dla Jezusa, ponieważ działy się przed samą Jego śmiercią, były bardzo istotne i bardzo ważne. I pierwszą z nich jest kobieta z Betanii, która namaściła Jezusa. W następną niedzielę za tydzień powiemy sobie o właścicielu, który użyczył sali na ostatnią wieczerzę. Potem omówimy anioła z Ogrójca, który pocieszał Chrystusa, gdy ten się modli. Potem wspomnimy także żonę Piłata, która robiła wszystko, żeby Jezusa uratować, żeby Piłat nie wydał niesłusznego wyroku na niewinnego. Potem będzie wspomniany już Szymon z Cyreny, a na końcu setnik, który będąc pod krzyżem, jak zobaczył wszystko, co się dzieje, przyjął wiarę. A zatem wracamy do pierwszej naszej postaci. Kobieta z Betanii, która namaściła Jezusa. Kim była i kiedy to się stało? To było krótko, dzień wcześniej, przed ostatnią wieczerzą. Apostołowie już szli w stronę Jerozolimy. Betania tylko kilka stadiów od Jerozolimy leżała. Tam też udał Się Jezus, ale nie był u swojego przyjaciela Łazarza, którego wskrzesił, i u dwóch sióstr, siostry Marii i Marty. U nich nie. Był wtedy gościem, bo został zaproszony przez człowieka majętnego, którego Chrystus ciekawił, ciekawiła go jego nauka, ale przede wszystkim pociągały go cuda, które czynił. I nazywał się Szymon Trędowaty. Takie miał nazwisko, przydomek taki trędowaty, widocznie pewnie kiedyś chorował na trąd albo co, w każdym razie takie miał nazwisko, tak był odnotowany i u niego był Jezus na uczcie. I było tam wielu oczywiście różnych faryzeuszów, dostojników, jak to na takich ucztach bywało. I kiedy wszyscy zasiedli, byli też i uczniowie Jezusa i spożywali ucztę, rozmawiali, przyszła kobieta, mieszkanka Betanii. Przyszła i niosła flakonik alabastrowy z olejkiem nardowym. W tamtych czasach ten olejek był bardzo drogi. Flakonik, który ze sobą przyniosła, wyceniano, bo powiedziano o tym głośno, na ponad 300 denarów. Denar to była dniówka, cały dzień pracy człowieka. Do tego, a było to ponad 300 denarów i doliczywszy flakonik i to wszystko, to tak właściwie to był rok pracy robotnika. A więc ta kobieta musiała być majętną, skoro zdobyła się na taki gest. Bo był zwyczaj, że jak przychodzono na jakąś ucztę, zapraszano gości, wtedy pamiętacie z Kany Galilejskiej owe stągwie, które służyły do żydowskich oczyszczeń. Jak się przychodziło, było obmycie rąk, przez rozluźnienie pięści i tak dalej. Do tego ta woda służyła w stągwiach. A potem gospodarz, bo to było w jego gestii, namaszczał Czoło, dłonie, czasem i stopy olejkiem. Na znak, że przyjmuje gościa z radością i z wielkim szacunkiem. Taki był zwyczaj. Ewangelia nic nie mówi. Żaden z ewangelistów, którzy to opisują, nie mówi o tym, czy ten Szymon Trędowaty Jezusa namaścił. Nie. Nic w ogóle o tym namaszczeniu nie mówi. A ta kobieta przyszła już w trakcie uczty, ale wiedziała, do kogo przyszła i chciała to zrobić wyraźnie, w czasie uczty, żeby wszyscy widzieli. Ponieważ tak bywało, że trochę się namaszczało z jednego naczynia, a to był najdroższy w tamtych czasach olejek, ona rozbiła ten flakonik i całość wylała na głowę Jezusa. Rozległ się anielski zapach przepiękny. No i oczywiście zaraz głosy. Po co to było? Nie lepiej było go sprzedać? Judasz skwapliwie wyliczył, że to jest ponad 300 denarów. Ileż by to było, jakby się sprzedało dla ubogich, których można by obdzielić. A więc znalazła się cała masa krytyków. Ale Jezus od razu wziął kobietę w obronę i powiedział rzecz, której pewnie sama ta kobieta najmniej się spodziewała. Zostawcie ją. Ona to uczyniła na mój pogrzeb. Namaściła mnie na mój pogrzeb. Uczniowie nie rozumieli. Nikt wtedy nie rozumiał, jak pogrzeb, gdzie, co. A jednak Chrystus powiedział, tak, ona to na mój pogrzeb uczyniła. A kiedy krytykowali, mówili wyraźnie, ubogich zawsze będziecie mieli między sobą i możecie im w imię moje świadczyć dobro, ale mnie nie zawsze będziecie mieli. I dlatego, mówi Jezus, powiadam wam, wszędzie, kiedykolwiek i gdziekolwiek ta Ewangelia o mnie, moja, będzie głoszona, będzie wspomniana ta kobieta za to, co uczyniła. I popatrzcie, na naszych oczach się to spełnia. Minęło ponad 2000 lat od tamtego wydarzenia.
Jej czyn jest w Ewangelii zapisany. I zawsze jest o nim mowa, kiedy jest mowa o śmierci Chrystusa, o ostatnich godzinach. Że była kobieta, która przyszła na ucztę do Szymona Trędowatego i namaściła Jezusa, choć nie wiedziała, że robi to na jego pogrzeb, ale ona to zrobiła z miłości do tego, co robił i do nauki, którą głosił. To jest zasługiwanie, siostry i bracia. Niech ta pierwsza osoba naszych spotkań tu przy Gorzkich Żalach spowoduje, żebyśmy i my potrafili ze swojego serca taki gest uczynić w imię Jezusa. Jezusa już nie namaścimy. To są gesty, które się już nigdy nie powtórzą. Ale ta kobieta z Betanii uczy nas jeszcze jednej ważnej rzeczy i tę zapamiętajmy. Jak chcesz naprawdę komuś dobro wyświadczyć, nie czekaj. Gdyby ona poczekała, jutro pójdę, przecież będzie blisko, już by nie zdążyła. To jest bardzo ważne. Jeśli chcemy komuś dobro w imię Boga wyświadczyć, czyńmy to jak najwcześniej. Jak w nas ta myśl powstanie, zbierzmy się i róbmy. Bo często jest z nami niestety tak, że tak, tak, zdążymy, zdążymy, a potem nawet na pogrzebie dopiero płaczemy, kiedy wspominamy zmarłego, a jeszcze to chciałam, a to chciałam, ale niestety. Tak to jest, siostry i bracia. Dobre czyny pełnimy natychmiast. Tego nas uczy kobieta, która nie wiedziała, że namaszcza Jezusa na jego pogrzeb, ale zrobiła to dlatego, bo zrobiła to z całego serca, z miłości do Niego i do nauki, którą głosił. Amen.